Witajcie moi drodzy, witam Was ponownie na kanale Archeolog w Szpilkach. I jak dobrze wiecie, jesteśmy w tej chwili na pierwszej konferencji archeometrycznej w Igołomi, gdzie występują znakomici goście. Przy mnie pan profesor Tomasz Kalicki. Panie profesorze, <laughs> bardzo mi miło, że jest pan tutaj na kanale i dzisiaj pan opowie o tym, czym się pan zajmuje dotychczas i co jest jeszcze w pana planach. Pan Tomasz mi powiedział, ależ przecież ja nie jestem archeologiem.
No właśnie, ja nie jestem archeologiem, a co może zacznę od przyszłości.
O!
O, przyszłość to emerytura.
O! <laughs>
Natomiast przeszłość to owszem, o tym mogę opowiadać dużo, bo zrobiliśmy sporo. Natomiast tak jak powiedziałem, ja nie jestem archeologiem. Ja jestem wszystkim, co jest wokół archeologii, można by powiedzieć, bo jestem kierownikiem Zakładu Geomorfologii i Geoarcheologii, chyba jedyny taki zakład w ogóle w Polsce, który taką ma nazwę.
Mhm.
No i my się zajmujemy właśnie tą geoarcheologią, czyli <clears throat> wyciągamy archeologa z jego dołka i pokazujemy mu, co jest dookoła, żeby spojrzał nieco szerzej, a nie pół metra w prawo, jako wielkie osiągnięcie, przesunięcie wykopu pół metra w prawo lub pół metra w lewo.
Mhm.
<clears throat> Natomiast
Czyli konkretnie czym jest ziemia, która go otacza?
nie, to jest takie modne słówko w archeologii, które nazywa się kontekst.
A.
Absolutnie joker, gdzie jest stosowany we wszystkie możliwe sposoby, prawda?
Tak, tak.
A my ten kontekst zawężamy i zawężamy go do kontekstu środowiskowego, czyli w jakim środowisku, że tak powiem, dane stanowisko, czy ci ludzie działali, a więc interakcja człowiek-środowisko.
Rozumiem.
I to jest to clue programu, że tak powiem.
Proszę, byłoby dobrze, panie profesorze, gdyby pan podał widzom konkretne przykłady, bo myślę, że potem by zrozumieli najlepiej.
No, przykłady mogą być takie, prawda? Ja działam, że tak powiem, od paleolitu aż po dziś, w związku z tym w różnych epokach te przykłady mogą być różne. Ale powiedzmy w ostatnim czasie z racji tego, że reprezentuję tutaj Uniwersytet Jana Kochanowskiego w Kielcach, mimo jak przystało na rodowitego Krakusa, prawda?
<laughs>
W związku z tym zajmuję się tam na przykład działaniem kultury przeworskiej, a więc tymi sławnymi, okrzykniętymi, wszystkim pewnie znanymi rzeczami jak dymarki świętokrzyskie, prawda?
Mhm. No tak.
No i wszyscy oczywiście wszystko wiedzą, z wyjątkiem tego, że nie wiedzą, skąd były rudy. I o tym będę mówił między innymi na tym sympozjum tutaj.
Mhm.
Natomiast znowu, prawda, w archeologicznym takim ogólnym pojęciu jest to, że skoro oni No w tych dymarkach wypalali te rudy żelaza, no a było ich tysiące, jak wiadomo.
Tak.
No to w zasadzie można by powiedzieć, że powinni odlesić cały obszar Świętokrzyskiego. I co?
No i
I figę. I figę, bo dane geologiczne i geograficzne pokazują, że wcale tak prawdopodobnie nie było, bo śladów uruchomienia procesów erozyjnych i akumulacyjnych, kiedy oni tam działali, w zasadzie nie ma lub są bardzo sporadyczne i lokalne. Więc na przykład coś takiego robimy.
Jak często, panie Tomaszu, wyniki pana analiz, pana badań zmieniają jednak to, co sobie archeolodzy w pierwszych myślach myśleli? Że powiem masło maślane.
No ja bym powiedział, że zmieniają w 90%, natomiast w 100% są przez archeologów nieprzyjmowane.
O, o, proszę bardzo.
<laughs> Jest to bardzo niewygodna sprawa, no bo jeśli my zadajemy pytanie i mówimy, prawda, znowu wracając do klasycznych archeologicznych opowieści o neolitycznej rewolucji, która zdemolowała podobno wyżyny lessowe w Polsce. No wspaniale, tylko ona zdemolowała w paru punktach, a nie można tego roznosić na cały obszar wyżyn Polski, prawda?
Na przestrzeń
Więc tutaj jest znowu to, co powiedziałem na początku, próbujemy wyciągnąć archeologa z dołku na szerszy kontekst, że tak powiem, znowu to słówko sławetne, prawda?
Tak. Tak.
W związku z tym, no mówię, tu jest bardzo trudno, oczywiście nie tylko to nie dotyczy tylko archeologii, bo to dotyczy też, no powiedzmy, geologii czy geomorfologii, prawda? Przejście od punktowych obserwacji do przestrzennych. No i my to próbujemy robić. Wielu archeologom to nie pasuje, ale jest już parę przynajmniej osób, z którymi da się rozmawiać, że tak powiem, ale moi doktoranci, których mam wypromowanych doktorów, między innymi również archeologów geoarcheologii, mówią, że jak już zrobili doktorat u nas, to stracili przyjaciół,
O!
bo nie mogą się z kolegami dogadać.
Czy to wynika, panie profesorze, że w dosłowny sposób wyniki pana badań otwierają oczy?
No, mogłyby otwierać oczy, gdyby się oczy chciały otworzyć.
A, no tak, no tak. <laughs>
Natomiast nie, no to jest, no, nie używając brzydkich słów, że tak powiem, czyli koncyliacja jest takie słowo, ale powiedzmy, żeby sobie to darujmy, czyli porównywanie, powiedzmy, wyników badań z różnych bardzo dziedzin, prawda? No, archeologia, geologia czy geomorfologia, czyli nauka o rzeźbie, nie? Paleogeografia szerzej rozumiana, No to są bardzo różne dziedziny, no bo jak mówili sami moi przyjaciele archeolodzy, archeologia to nie jest logia, tylko archeosztuka. W związku z tym, prawda, połączenie sztuki z logią jest trudne. Nie no, oczywiście żartuję trochę, ale to jest podobno możliwość.
Choć myślę...
Ja słyszałem, że tutaj można takie rzeczy powiedzieć.
No tak, tak, tak. Choć myślę, panie profesorze, że w dzisiejszych czasach już jest chyba stosunkowo nieliczna grupa takich archeologów, którzy podchodzą do badań archeologicznych pod tytułem pójdę, wykopię, opracuję. Chyba myślę, że już dzisiaj wielu archeologów zdaje sobie sprawę z tego, że jednak jest to nauka interdyscyplinarna i wymagająca wielu analiz i konsultacji. Nie wiem, jaka jest pana opinia.
Moja opinia jest bardzo prosta, a mianowicie współpracując z archeologami czy oglądając publikacje nawet najnowsze, wszystkie interdyscyplinarne badania, wie pani gdzie są? W aneksie.
A, rozumiem.
I w związku z tym, jeśli porównamy sobie wyniki opisane w głównej części pracy z wynikami analiz szczegółowych, no to rzeczywistość skrzeczy.
To się...
Powstaje autostrada A4, dwóch.
Z czego to wynika, panie profesorze? Z czego to wynika?
Z bardzo złego przygotowania archeologów do przyrodniczych, czy do wyników przyrodniczych. Oni nie mają przygotowania przyrodniczego, co wynika ze studiów, które programy nauczania, dokładnie tak.
Z programu nauczania jakoby. Mhm.
Oni nie potrafią zadać pytań przyrodnikom, a tym bardziej, jeśli nie potrafią zadać pytań, to nie potrafią zrozumieć wyników.
Mhm.
Ale to działa również w drugą stronę, bo przyrodnicy z reguły są bardzo słabo wykształceni w archeologii.
No tak.
No ja się mogę pochwalić, bo mam dwóch synów archeologów, więc siłą rzeczy trochę coś wiem na ten temat.
O, no proszę. No proszę. <laughs>
<laughs> Dlatego jest niewygodne. Jak miałem na UJ zajęcia, to wszyscy studenci archeologii twierdzili, że skończyłem archeologię, co jest nieprawdą oczywiście.
No tak. Jak można to, panie profesorze, zmienić?
No, musi wymrzeć to pokolenie, które było źle uczone, z obydwu stron oczywiście.
A to może wprowadzimy jakiś kurs albo nauczanie, a nie od razu ich wykaszajmy. <laughs>
Nie, biologia jest na szczęście sprawiedliwa. Będzie kosić równo z obydwu stron.
No tak.
Natomiast no, generalnie trzeba by było zmienić system kształcenia zarówno z jednej strony, jak i z drugiej. I tak jak dawniej, powiedzmy, na archeologii było tak, że powiedzmy na archeologii, jak były jeszcze egzaminy dawno temu, to prehistoria oczywiście,
Tak.
archeolog, potencjalny archeolog musiał zdawać geografię.
Mhm. Tak.
Nie mówiąc o tym, że oczywiście w średniej szkole to nie była jedna godzina przez 4 lata geografii, nie? Tylko to było troszkę inaczej, prawda?
No i wtedy, jeśli mają, gdyby wprowadzić, że tak powiem, kursy geografii, czyli środowiskowe, szeroko rozumiane, na archeologię, żeby ten archeolog wiedział, w czym kopie.
Mhm.
Obojętnie, czy on jest nekrofilem i kopie grobowce egipskie, czy kopie, powiedzmy, jakieś stanowisko, no powiedzmy takie osadnicze, prawda? No to żeby wiedział, w czym kopie.
Mhm.
<clears throat> Bo no to ja mam z własnej, że tak powiem, podwórka doświadczenia, kiedy przyjeżdżałem powiedzmy na ratunkowe badania na autostradzie i archeolog był zachwycony, mamy dom. Ja mówię, jakie macie dom? No mamy 3 kamienie, czwartego brakuje, ale na pewno tam był czwarty i był dom. Tam czy tam powiedzmy jakaś tam budowla. Ja mówię, ale chłopie, przecież to są eratyki, czyli głazy narzutowe, które po prostu przywlókł lodowiec. No i to, takie są rozmowy, to są autentycznie rozmowy. To...
Tu mnie pan zaskoczył.
No, ale ja, kiedy zaczynałem chyba w 98 taką mocną współpracę z archeologami, no to też byłem zaskoczony, ale teraz już nie.
Nawet bardzo. <laughs> Że tak powiem, czas pozbawił pana złudzeń.
No, podobno na stare lata się mądrzeje i spokojniejszy się człowiek robi, bo dawniej to mogło człowieka ponieść, natomiast teraz to ze spokojem przyjmuję.
Czyli można założyć, panie profesorze, że ja, zabierając pana ze sobą na wykop, pokazałby mi pan tą archeologię trochę inaczej.
Myślę, że gdyby pani chciała mnie posłuchać, to nie, mam nadzieję, żeby pani nie zareagowała tak jak przeciętny archeolog, kiedy ja przyjeżdżałem na wykopy, tłumaczyłem, co tu jest. I wie pani, jaki był komentarz archeologa do, powiedzmy, 15-minutowej mojej wypowiedzi na temat ziemi?
No boję się usłyszeć, ale chcę.
Aha.
<laughs>
Koniec cytatu, <laughs> proszę pani.
Jejku, zastanawiam się, z czego to wynika, panie profesorze.
No, wynika ze złego przygotowania, po prostu wzorowego przygotowania, nie?
No tak, możemy być gorzej przygotowani, natomiast wie pan, jeżeli przyjeżdża do mnie fachowiec, który no, ma prawdę i mówi to w sposób oczywisty i taki, którego nie można zaprzeczyć, to dlaczego następuje wyparcie? Nad tym się zastanawiam.
Dlatego, że jest całkowite niezrozumienie. Jeśli by pani do pani nie wymówiono po chińsku, chyba że pani zna chiński, no to ja myślę, że potem by pani reakcja była taka sama.
Nie.
Aha.
No kurczę, no wiecie co? <laughs> Jestem troszeczkę zszokowana, panie profesorze, z tej uwagi, że no jakoś nie przemawia do mnie właśnie ten odbiór, o jakim pan opowiada. No jeżeli przyjeżdża do mnie, tak jak mówię, pan profesor, który no nie mówi o chodzeniu z radełkiem, tylko jest pan fachowcem w swojej dziedzinie i coś próbuje pan unaocznić, prawda? A następuje aha.
No.
Dobra, inaczej. Jak często archeolodzy wykorzystują wyniki pana badań Ale stricte w swoich opracowaniach, ale w sposób nie w abstrakcie, aneksie i w spisie treści.
Nie, no to ja mam tak zwany klub królika, z którymi współpracuję i ja z nimi rozmawiam, z nimi się da rozmawiać, prawda?
Aha.
No ale jeśli archeologów w Polsce jest ile? Parę tysięcy?
No myślę, że tak.
No to moich jest może 10, może 10.
Zależy, ilu jest czynnych zawodowo jeszcze nie. O.
O, to już jest nieźle.
<laughs> I teraz ja powinnam powiedzieć, panie Tomaszu, aha.
<laughs> No dokładnie.
<laughs> O mój Boże.
<clears throat> Nie. No pod tym względem sytuacja, mówię, geoarcheologii jest bardzo zła, no powiedzmy sobie wprost, prawda? I tutaj niestety polska archeologia daleko odstaje od, no tu się wdzięcznie mówi, zachodniej, prawda? Bo na zachodzie prace geoarcheologiczne są standardem, no i bardzo są częste i popularne. W Polsce to jest po prostu boczny tor, żeby nie powiedzieć, że ślepy zaułek, a jeszcze na dodatek on jest w tunelu.
Właśnie takie miało być moje pytanie. No.
Także nawet świat archeologii.
A jaki kraj by pan podał za taki wzorcowy, jeśli chodzi właśnie?
No ja myślę, że to generalnie na przykład Anglosasi pod tym względem to są bardzo dobrzy, prawda? Ogólnie, nie? Czy tam, czy Brytyjczycy, czy Amerykanie, prawda?
Mhm.
Tutaj ta geoarcheologia, że tak powiem, hula.
Mhm.
No ale im dalej na wschód, tym jest gorzej, nie?
Rozumiem. Ale przecież też geoarcheologia, czy jest nauką nową? No raczej nie.
Niespecjalnie to jest ładna nazwa, tak jak archeometria, prawda?
Tak, tak.
Nic tutaj nowego jakoś specjalnie nie ma, bo jak mówię, jako geoarcheologię możemy definiować wszystkie nauki przyrodnicze, które się kręcą, że się tak wyrażę, koło człowieka, więc one są od 100 lat, nie?
Mhm.
W zasadzie funkcjonują w znacznym stopniu.
Mhm.
No tyle, że tam nacisk jest, powiedzmy, może być położony na nie tam to, że tam rosła topola, tylko jak tam topola mogła być używana przez człowieka, czy coś w tym rodzaju, nie?
No tak.
Prawda?
A czy jest Pan w stanie określić, jeżeli w ogóle to można zrobić, taką największą przydatność Pana właśnie specjalizacji w odniesieniu do konkretnych epok historycznych? Czy właściwie wszędzie powinno uwzględniać?
Nie, ja uważam, że wszędzie powinno się uwzględniać tą, no mówię, geoarcheologię, czy te badania środowiskowe, bo ja mam doświadczenie od Neandertalczyków aż po, powiedzmy, ostatnie wykopaliska prowadzone zresztą na Stradomiu w Krakowie.
Tak. Mhm.
Afera, że aż miło, prawda?
Przy tym cmentarzysku?
No, tak.
I Pan tam też był?
<laughs> Oczywiście.
O kurczę, bo wiem, że
Ale ja tam nie, tych biednych umarlaków nie ruszałem. Ja tam robiłem bardzo dobrze.
tylko jeśli chodzi o Wisłę, o to koryto Wisły?
Tak, oto koryto Wisły to ja robiłem, że publikowaliśmy to z moim doktorantem.
Mhm. A, Bo ja wiem, że swojego czasu tymi badaniami kierował pan doktor Jacek Pierzak, to wiem. I też wiem właśnie, wiem o tych 800 pochówkach, ale wiem właśnie o tym korycie Wisły. No to niech pan coś opowie o tym ciekawego.
No to o tym korycie?
No.
No, koryto jest bardzo dobre, mamy stamtąd daty OSL między innymi zrobione ze 4 daty i w związku z tym jest to dawne, dawne koryto Wisły, tej Wisły, która jeszcze później została na tych plantach ditlowskich, zasypana tam przez Dietla w XIX wieku.
Mhm.
Natomiast mamy tam datę i mamy tam ewidentnie ślady, powiedzmy, pewnych wlewów i powodziowych, które to, kiedy to koryto było głównym korytem Wisły i to pomiędzy Kazimierzem a Podgórzem było jak gdyby pobocznym, prawda?
Mhm.
No i tam takie rzeczy są, prawda? Były tam zrobione, było szereg takich wlewów, było wyraźne tam nawet takie prawdopodobnie jakaś, no nie wiem, przystań czy jakiś pomost, który nad tym starorzeczem był.
O.
Bo to starorzecze później było zapełnione no, osadami powodziowymi, powiedzmy, prawda?
Mhm. Rozumiem, rozumiem.
Także tam
Czyli w wyniku tych badań wyszło coś, o czym do tej pory nie wiedzieliśmy, czy było takie przypuszczenie?
nie, w ogóle nie było wiadomo, że tam Wisła była, także to jest nówka, można by powiedzieć.
O, o kurczę.
Neonówka.
A jakie jeszcze takie sytuacje, panie Tomaszu, w pana życiu zawodowym były właśnie takie wow?
Takie wow?
No.
Takie wow to było, myślę, bo zawsze od dzieciństwa, tak jak tutaj niewidoczna w kamerze, ale siedząca koleżanka marzyła o Egipcie, to ja zawsze marzyłem o prekolumbijskim badaniu Ameryki Łacińskiej, prawda? No i to mi się udało zrealizować.
O.
O. Najpierw badałem najgłębszy kanion świata, który nie jest oczywiście kanionem, czyli Rio Colca, które tam Polacy pewnie pani słyszała o tym. No, a myśmy tam robili właśnie badania geomorfologiczne, a potem z racji tego, że jak mówiłem, mam synów archeologów, to z młodszym moim synem żeśmy tam robili badania archeologiczne w Peru. Raz w kanionie Colca, a później w Lomas, czyli taki no, suchy, powiedzmy, już na pustyni, powiedzmy tutaj w środkowym Peru, na północ od Limy.
No to
Robiliśmy badania w zależności od zjawisk El Niño, to tam się pojawiało osadnictwo albo znikało.
rozumiem. A my tu o Wiśle, a pan Tomasz tu ukryte sekrety.
Więc to było, no
<laughs>
nie, no ja mogę różnych tam, o Mongolii też mogę. I o Himalajach mogę, i paru innych miejscach mogę, ale <laughs>
O, bo też był. O właśnie. To ja myślę, że my w obliczu, słuchajcie, tego, że mamy pana profesora, to wszystkim pozostałym, że tak powiem tutaj, osobom chętnym do rozmów powiemy nara, <laughs> a pana Tomasza zostawiamy.
proszę bardzo, nie ma problemu. <laughs>
<laughs> Pan Tomasz zostaje jeszcze na konferencji i jutro będzie.
Ja zostaję tak, będę jutro, będę pojutrze.
Panie Tomaszu, to my musimy wrócić do tego.
No i ten, z przyjemnością.
Pan musi opowiedzieć o swoich odkryciach i badaniach poza Polską i Europą.
Nie ma problemu.
Czy pan uczyni nam tą przyjemność?
Z przyjemnością to uczynię. <laughs>
<laughs> Zatem, moi drodzy, no cóż, ja panu póki co dziękuję, ale pan tutaj obiecał, że pan wróci, panie Tomaszu. Póki co myślę, że potraktujemy tutaj ten dzisiejszy wykład, opowieść pana Tomasza jako wstęp właśnie do geomorfologii, tak mogę to nazwać.
Można tak nazwać, tak.
Dobrze. <laughs> I oczywiście pan Tomasz do Was wróci. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję serdecznie również.